Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Karamari Hospital D L C do Spooky's House of Jumpscares i chyba powinienem się gdzieś rozejrzeć, gdzie mógłbym wsadzić ten medalion, który znalazłem w ostatnim odcinku. To wyglądało jak miejsce, w którym mógłbym to wsadzić. Okej, jestem delikatnie zaniepokojony. Okej, po schodach się schodzi tak samo jak w części poprzedniej. Na schodach nie można biec. Więc jak coś mi tu zaraz wydupi, to nie będę zadowolony. Tu są jakieś rzeczy na podłodze. Czy ja powinienem tu schodzić? Bo to jest troszeczkę przydługie, ale coś się zaczyna zmieniać. Wychodzimy. Kuźwa, co to za miejsce? To się zaczyna robić coraz bardziej chore i coraz bardziej creepy. It feels cold. Kuźwa, będę błądził po jakimś podziemiach szpitala. W co ja się wkopałem? Yy, tu jest tablet. What? No mogę zagrać, ale... Okej, to było dziwne, ale chyba nie wnosi to nic. Chyba że fabularnie się niedługo dowiem o czymś. Um, ale to było giga dziwne. Czyli przyszedłem tu jakby po nic. Nic tu nie ma. O, tu są jakieś inne przejścia.
Co to jest? O kuźwa. Proszę, nie zjadaj mnie. Ogrze. A czy ja się wróciłem? Gdzie ja jestem? A, zgubiłem się już. Jestem gdzie indziej. What the hell is going wrong? To jest klucz dokąd, ja nie wiem dokąd. Nic więcej tu nie ma? Chyba nie. A klucz do izolatki. I chłopca zniknął. Okej, coś mnie goni. Kurna, jest blisko. Zepsute. Kurna, nie mam sp... Okej, nie zdążyłem przetłumaczyć tego, co tam było. Okej, czyli nie mogę popełnić ani jednego błędu. Muszę wiedzieć, gdzie iść. Co jak się, co jak się przejdę w prawo? Jestem gdzie indziej. Okej. To jest poważnie creepy. Creepy, creepy. Skąd to wychodzi? Okej, to jest ten pokój. Muszę, jak stąd wyjdę, muszę polecieć od razu w prawo. Spróbujmy. Prosto. W lewo. O ile dobrze zapamiętałem. Kuźwa, chyba źle zapamiętałem. Wyjście! Okej, prawie umarłem, ale żyję. To było troszeczkę stresujące. Wydawało mi się, że źle poszedłem, ale jednak poszedłem dobrze.
Ja zapiszę grę, jeżeli będę miał taką możliwość. Schody są mega długie i naprawdę mam wrażenie, że zaraz coś na mnie chamsko wyskoczy. Tu jest bezpiecznie, jeśli można tak to nazwać. Dobra, gra zapisana. Izolatka była... Było... Kurna, to jest ten... Troszeczkę się zlękłem, nie ukrywam. Dobra, klatka schodowa. Jak tu coś kiedyś będzie, to się tak potwornie zesram. Isolation room. Czy coś widzę kogoś za oknem, czy nie? Czy to tylko moje chore wizje? Boję się tam wchodzić, ale chyba nic mi nie grozi. Pielęgniarka Tanaka, raport czterysta siódmy. To nie byłam ja. Naprawdę, przysięgam, że nie byłam. To mogło, to mogło być moje ciało i moje ręce, ale wiem, że to nie byłam ja. Okej. Dobra, musiałem przez chwilę sobie przypomnieć, co się działo w tych notatkach wcześniej. I ona mówiła, że w jakiś dziwny sposób poturbowała kota autem. I teraz chyba zrozumiała, że to, to chyba coś, coś się mieszało z mózgiem. Pielęgniarka Tanaka, raport czterysta, cztery, nie, czterysta ósmy. Yy, znalazłem sposób, żeby ich zatrzymać. Widzisz, są w mojej głowie i mogą mnie kontrolować przez jakiś czas. Ale jeśli będę używać radiologii, A to jest rozjechane, nie wiem, czy to jest błąd, czy to ma tak być, że ona traci zmysły. Ale jeśli będę nadal używać y, maszyny do radiologii i dozować do mojej głowy y, promieniowanie, wtedy idą sobie na chwilę. Znowu się zlękłem tego menu pauzy. Tu wejść. Się robi coraz bardziej creepy. Trippy creepy. Tu nie ma notatek, ale tu były pasy, którymi hop był przypięty. To nie wygląda mi zbyt przyjemnie. Czy to już jest koniec, czy ja się cofam? Czekajcie, ja się zgubiłem już tu. Tu jest to. Tu nic nie ma. Czy muszę iść w prawo? Zmierzyć się z czymś, co mnie tu czeka. Kurwa, to jest jakiś labirynt, prawda? Coś mnie goni, ty, o kurna. What? Co to jest? To jest chore. To jest chore. A ja chyba się wróciłem w to samo miejsce. To jest chore. Zasada lewej strony. Właśnie mnie wyruchała w dupę. Zasada lewej strony. Drzwi. Nie wszedłem nim. Czy to jest nieskończony labirynt, czy... Ja gdzieś źle poszedłem? O, tu było... To nie było tędy. Kurna, to wyglądało, jakby to było tędy. Zaraz umieram. Mamy potencjalny problem. Nie, tu nie idę. To musi być tędy. Kurna, to nie jest tędy. Kuźwa, no krążę, tu krążę i nie mogę przestać. Znalazłem przejście. Postoję chwilę, wybaczcie, ale postoję tu chwilę, niech mi się zregeneruje H P, bo ja nie widzę miejsca na... Tam się coś świeci, co muszę zebrać. Yy... O nie, będę musiał się wrócić przez ten labirynt. To tym bardziej zregeneruję sobie zdrowie. Dobra, tyle chyba starczy, nie chcę mi się dłużej czekać. Yy, bardzo mi przykro, mój mały aniołku, Próbowałem nienawidzić człowieka, który zabrał cię od nas, ale, no ale w końcu yy, jedyna osoba, którą mogę nienawidzić, to ja. Zawsze lubiłaś straszyć ludzi. Zwłaszcza wtedy, kiedy, nie rozum- kiedy czegoś nie rozumieli. Ja byłam pewna, że nikt nie, nie zrozumiał twojego kostiumu, ale myślę, że y, ludzie nie czytają poe już. Czy to jest jakiś poeta, czy to jest poezja? Nie wiem. Nawet z nowym filmem Price'a. Ten człowiek naprawdę zbyt mocno zareagował na twoje fajerwerki, ale możemy za to winić P T S D. To jest jakiś stres pourazowy, czy jakoś tak, nie pamiętam. Czemu escape'em się nie wychodzi z notatek? Bo się pauzuje, wiem. Tu jest klucz, a tu są jakieś drzwi. Broken, nie mogę tu podejść. Tu ktoś jest tym oknem. Wiedziałem, że ktoś tak będzie. Mogę z nim gadać. Okej, czyli to już chyba koniec jest powoli. Okej, więcej od ciebie nie wyduszę informacji. Exit key. Tu nie wejdę, no nie wejdę, bo tam jest duch. Teraz jestem tu. Co? Wyszedłem teraz od razu. Zaraz, a mogę przez to przejść albo coś? A no tak, przecież zebrałem kwas w zeszłym odcinku i nie wiedziałem, do czego go użyć. Okej. Kurna, on tu jest. Jak się potwornie zlękłem. Wyjdź.
Spooky?
Oh, there you are. I guess there are still some hidden things down here. Well, keep going, and we'll see what happens. Yeah. See you later.
Okej. Pytanie, co to jest? Czy to jest już koniec wszystkiego, czy początek czegoś nowego? Czy ucieknięcie z tego szpitala cokolwiek mi da? Okej, czyli to jest koniec gry, ale mogę przechodzić przez jakiś... Po... Ten pokój jest nieskończony, mam rację? Nie, one są... Tak, nie. Są różne, ale... Dobra, spróbuję może dokądś dojść. Trzeba spróbować. Bo wiem, że jest jeszcze jedno D L C do tej gry, które wyszło stosunkowo niedawno, jakoś półtora roku temu, ale jakoś szerokim echem to się nie odbiło. Yy... I czy ja dojdę gdzieś tu? Czy to jest tylko takie, no idź sobie dalej i patrz sobie na napisy w międzyczasie. Także już pomijając wszystko, to, był, to była krótka przygoda, ale nie powiem, że tro-, dosyć intensywna. W sensie ta gra tak ma, ona jest prosta i inna od wszystkich innych, ale jest piekielnie niepokojąca. Więc pos-, wiecie, jak zaczynałem grać w podstawu-, w podstawówkę, no w podstawkę, y, pierwsze dwieście pokoi wydawało się nudne. To, co się działo potem, było całkowicie chore. Także mogę to pominąć? Albo coś? A, to chyba już koniec. Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że seria wam się spodobała. Trzymajcie się i do następnego. Może ogram jeszcze coś ze Spooky House of Jumpscares. Na razie.